Witajcie, kochani. Właśnie teraz się zastanawiam, czy nie jestem brudna. Ale siedzę w domu i czekam, aż mąż po mnie <laughs> przyjedzie, bo pojechał na siłownię. I wiecie co? Jakiś czas miałam spokój z telefonami. O czym mówię? Mówię o tym, że wydzwaniają byle jakie numery. Białystok, Rzeszów. Nigdy tych numerów nie odbieram. Najpierw sprawdzam w wyszukiwarce, kopiuję numer i sprawdzam, kto to dzwoni. Czy numery są jakieś tam, nie wiem, nękające, czy coś tam. I powiem Wam, że kiedyś, no ile? Jakiś czas temu miałam jeszcze telefon na firmę. Może tak zacznę. Jakiś czas temu miałam jeszcze telefon na firmę 2 lata temu i podejrzewam, że ten numer był wszędzie udostępniany i tak dalej. Był jakoś tak, wiecie, dostępność jego była. Ale teraz mam z powrotem numer na osobę prywatną. Ja wiem, że ten numer, wiecie, ten kto już tam go sobie spisał, zapisał, czy nie wiem, w jakiś wyciekły do jakichś firm telekomunikacyjnych, czy telemarketerów, to on tam będzie. Ale jakiś czas miałam spokój. Nikt nie wydzwaniał, no po prostu był święty spokój. Ale od jakiegoś tygodnia to jest po prostu nie do zniesienia. Mamy godzinę 9, a do mnie już dzisiaj dzwoniły 2 czy 3 numery z jakiegoś Białegostoku, z Rzeszowa, numer prywatny, stacjonarny. I wszystkie to są numery jakieś, wiecie, nękające, głuchy telefon, nie odbierać i tak dalej, i tak dalej, bo wiecie, że była taka właśnie akcja, że tam dzwonili, jak się odzwaniało, to kosztowało kupę kasy. I kurde bele, wczoraj tak samo, wczoraj poblokowałam chyba 2 czy 3 numery, ale zablokujesz, to dzwonią inne. No to jest po prostu niemożliwe. I teraz tak naprawdę nie wiesz czasem, czy odbierać, czy nie odbierać, bo to może być ważny telefon, to może być ze szkoły, to może być, nie wiem, kurier może dzwonić, który nie może się do Was dostać. Jezus Maria, to jest naprawdę straszne i tak jak mówię, ja najpierw od razu sprawdzam numery, numery ze szkoły mam praktycznie wszystkie zapisane. Kurierów też mam zapisanych, ale wiecie, kurierzy się zmieniają, więc co chwilę dochodzi jakiś numer. Jak czekam na paczkę, no to już odbieram, bo myślę, że to właśnie dzwoni pan kurier. Albo już, wiecie, nawet kurier potem wysyła SMS-a, to ja kurier, niedługo u pani będę, albo jakieś tam. Ale to, co się dzieje ostatnio, przez ostatnie dni, znowu, to jest naprawdę coś strasznego. I tak jak mówię, ja jak sobie sprawdzę te numery i widzę, że tam są numery jakieś, nie wiem, nękające, głuche telefony, Głuche telefony. Dobra, dzwoni mój mąż. To od razu je blokuję. Dzień dobry. Witajcie. Ja właśnie przyszłam do domu, mamy piątek. Zaraz rozpakuję zakupy, pokażę Wam, co kupiłam. I jeszcze pokażę Wam, o właśnie, w Rossmannie byłam i kupiłam farbę do włosów. Ale to może pokażę Wam za chwilę. Najpierw rozpakuję i pokażę Wam, co kupiłam w Biedronce.
Mamo, dlaczego ty masz?
Czekaj, Maksiu. O rany. Dobra, jedziemy. Mamy 3 mleka, makaron do rosołu, makaron do kurczaka ze szpinakiem. Zaraz... Tofi! Zaraz będziemy robić. Por kupiłam, bo mam Tofi! Przestań! Bo mam kapustę pekińską i chciałam zrobić taką sałatkę z ogórkami konserwowymi, banany. Tutaj mamy... Co tu mamy? Seler, marchewkę, ogórek, pietruszka. I tutaj na niedzielę na obiad będziemy robić w piekarniku udka, skrzydełka do rosołu i podudzia. I to tyle z zakupów z Biedronki. Wydaliśmy 41 zł. A pokażę Wam jeszcze, bo mamy jedną kreskę baterii, więc wykorzystajmy to, bo za chwilę się wyłączy. Pokażę, o rany, ale tu burdel jest. Pokażę Wam, co kupiłam na tej promocji 2+2 w Rossmannie. Kupiłam tak, w tej promocji kupiłam tak, tą odżywkę do włosów. Zobaczę jak odżywka, bo szampon dupy nie urywa, a płacić za niego bez promocji prawie 18 zł, uważam, to jest bardzo dużo. Czy to się nagrywa? Tak. Płacić za niego 18 zł bez promocji to jest bardzo dużo i nawet 12 czy 13 zł w promocji to też jest bardzo, bardzo dużo, bo nie robi nic nadzwyczajnego, czego nie robi szampon z Joanny za 7,50. Ale kupiłam tą odżywkę, ona też kosztowała 12 coś, jest 150 ml, to też jest dość małą odżywką. Ale że kupowałam, wiecie, 2 plus 2, no to ona mi się opłacała. Do tego Garnier. Jaki my tu mamy kolor? Srebrny, popielaty blond, taki. Do tej promocji dołączyłam ten olejek z Isany z arganem. I to są to orzechy makadamia, czy to jest olejek arganowy? O nie, to jest olejek arganowy. To taki. I do tego wszystko mniej więcej kosztowało 12-13 zł. I do tego bardzo delikatny szampon micelarny, nie szczypie w oczy z Mixi.
Dla Mili. Więc to, co kupiłam, jestem bardzo ciekawa tego, czy nie będę tego żałować i nie będę szukała na szybko fryzjera, ale z drugiej strony całe życie farbowałam sobie włosy na blond sama i żyłam, więc czemu miałoby się teraz nie udać? Dobra, ja idę robić dzieciom makaron ze szpinakiem na obiad, żurek mamy i z kurczakiem, więc widzimy się, myślę, w kolejnym vlogu. Do zobaczenia. Pa, pa.